Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejna niedzielna aktualizacja. I cóż, od razu przechodzimy do rzeczy, czyli do statystyk kanału, bo wiele się nie działo, chociaż jednocześnie można powiedzieć, że trochę się działo, a tam wszystko po kolei. Dobrze, w takim razie gościmy na kanale nowego subskrybenta. Dzięki za subskrypcję. Mam nadzieję, że filmy się będą podobały dalsze moje, więc dalej będziesz śledzić moje poczyniania na tej platformie. Dodatkowo wyświetlenia mamy, no, około setki, jak zwykle. Zazwyczaj jest tak, przynajmniej zauważyłem, że jeżeli przychodzi subskrybent, to jest mniej wyświetleń w tygodniu. Czy ktoś coś o tym wie? Bo ja nie. Ale okej, to jest wszystko w porządku. Więc przejdźmy do najpopularniejszych filmów. Z najpopularniejszych filmów Kerbale wybiły się na pierwsze miejsce. Ostatnio chyba było Factorio, więc całkiem miła różnica. I to ma 12 wyświetleń, odcinek 47. I potem kolejne dwa odcinki. Pierwszy to jest Factorio 71 z 9 wyświetleniami i Oxygen Not Included z 8 wyświetleniami. Kwestia tego, że cóż, to jest odcinek wczorajszy z Oxygena, więc można powiedzieć, że jak na standardy tego kanału to jest przyzwoity wynik. Bardzo szybko wybił się i tak dalej. No i cóż, właściwie to wszystko. Oczywiście linki do tych filmów, jeżeli będziecie chcieli obejrzeć, jeżeli nie oglądaliście, będą w opisie dostępne bez problemu. Więc przejdźmy dalej. Wideo... Co? Wideoplan. Gdzieś mi się klikło dwa razy przypadkiem. Tak więc wideoplan nie zmienił się, chociaż lekko planuję zmiany. No to na następne tygodnie zobaczy się. Dowiecie się o tym w następnej niedzielnej aktualizacji, jeżeli coś zmienię. Bo tak to jest, po to jest ta niedzielna aktualizacja, żeby właśnie takie rzeczy informować Was. Tak więc tak, można powiedzieć w tej chwili w standardzie w parzysty wtorek będzie, znaczy parzysty wtorek, po prostu we wtorek o 19:45 będzie Factorio, a w czwartek o tej samej godzinie będą Kerbale. Dodatkowo na weekendzie, w sobotę, niedzielę o godzinie 17:45 będzie Factorio w sobotę, Kerbale w niedzielę. To jest standard, myślę, że to jest dobry system, bo w niedzielę mimo wszystko każdy ma więcej czasu, żeby na przykład coś obejrzeć i tak dalej. No i dodatkowo standardowo weekendem gramy weekendowe granie. W tej chwili weekendowe granie jest zastąpione przez serię, która właściwie ma potencjał na pójście na, można powiedzieć, wyższy poziom, na znalezienie się w standardowym repertuarze serii na kanale. Ze względu na to, że na przykład jeżeli zobaczyłem wyniki odcinków nagranych w poprzednim tygodniu, to ono wystrzeliło, że to były główne źródła wyświetleń na kanale, więc całkiem miło, gdzie standardowo było tak, że zazwyczaj poprzednie odcinki dawały te wyświetlenia, a nie te nowe. Tak więc Dobra różnica, no przynajmniej widzę już, że seria tak naprawdę Oxygen, mimo że teraz jest na trzecim miejscu, to tak naprawdę to zrobiła w jeden dzień niecały, nawet krócej. To jest bardzo dobrym wynikiem. No i cóż, jak wspominałem w niedzielę, jak co niedzielę o 13:45, w tej chwili wcześniej o 14:00, niedzielna aktualizacja. Zapraszam serdecznie. I to tyle, jeżeli chodzi o sam wideoplan. Cóż, komentarzy nie było bezpośrednio pod poprzednią niedzielną aktualizacją, dlatego jak zwykle zapraszam Was do pisania komentarzy, jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie kanału, sugestie odnośnie prowadzonych serii. Po prostu chcecie czegoś się ode mnie dowiedzieć, chcielibyście, żebym się na coś wypowiedział, piszcie w komentarzach, a po prostu będziecie mogli znaleźć się w niedzielnej aktualizacji w następnym tygodniu. I tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, aktywności na filmach, zostawienia łap w górę, komentarzy i to wszystko. Jeszcze raz się z Wami żegnam, no i cześć.